Za chwilę skarby arabskiej cywilizacji.
Otwórz oczy. Mm. Lepiej jedź do Obi. dziesięć lat Obi w Polsce. Panel podłogowy bezklejowy Montana Living Special Edition siedem milimetrów. Dekor Buk Wiśnia. dziesięć lat gwarancji. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć metr kwadratowy.
A noc poślubna?
Obi. Genialnie.
Jeśli latam do Ameryki, to tylko lotem. Nową biznes klasą. Lecę bez przesiadek. Komfortowo. Fantastyczna, miła obsługa. Kapitalne te nowe fotele, w których można się zanurzyć, odpocząć, zrelaksować, nawet zasnąć. Dla każdego przenośne D V D, można obejrzeć film lub posłuchać muzyki. Jestem bardzo zadowolony. Bardzo.
Lot. Jesteś pod dobrymi skrzydłami.
Coraz mniej ludzi na mieście. I nic dziwnego, IKEA właśnie obniżyła setki cen. Na zawsze.
Cześć, piesku. Cześć.
Będziesz ciągle roześmiany. Velvet, każdy dzień jest tak udany.
Mamo!
Velvet, miękki jak aksamit.
Kupując Velvet, wspierasz działalność fundacji szkolących psy do pracy z osobami najbardziej potrzebującymi. Nie bądź obojętny. Przyłącz się do akcji. Pomóżmy razem.
Masz awarię? Na kłopoty płyta ratunkowa. Rozwiążesz problemy i odzyskasz dane. Na wirusy, spam i hakerów płyta bezpieczeństwa. W nowym P C World Komputer dwie unikalne płyty. Razem dwieście czterdzieści programów. Ratunkowy P C World Komputer już w kioskach i internecie.
Tam, tam, tararam, pam, pam, tararam, pam, tam, tararam, tararam, pararam, pam, pam, tararam, pam, pam, tararam, tam, tam, tararam, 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 pam, pam, tararam, tam, tam, tararam, pam, tararam, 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 pam, pam, tararam, tam, tam, tararam, pam, pam, tararam, tararam, tararam.
Prima ballerina. Jej życie to taniec. Jej życie to muzyka. Jej życie to Teatr Bolszoj. Jej życie to role w największych spektaklach. Maja Plisiecka. Moje życie, mój taniec. W sobotę trzydziestego września o dwudziestej pierwszej czterdzieści. Duże brawa.
Słyszycie już pierwszy dzwonek? Czas wyruszyć do szkoły. Spotkać przyjaciół i ulubionych nauczycieli.
Montre-moi ton école à l'autre bout du monde. Élève trapéziste, pêcheur ou guitariste, la vie n'est pas pareille sous le même soleil. Montre-moi ton école à l'autre bout du monde.
Odwiedzimy szkoły na różnych krańcach świata. Każda wygląda inaczej, ale w każdej jest wesoło. Moja szkoła. W sobotnie przedpołudnia w Małej Planecie. Jedynym w Polsce paśmie dokumentów dla dzieci.
No i ci Australijczycy muszą wymyśleć tą całą knajpę. A potem za te pięćdziesiąt tysięcy ją uruchomić.
Za to Jamie cały rok jeździ po Włoszech i bawi się w robienie kuchni. I to jakiej kuchni?
W Stanach, jeśli ktoś nie był gościem w programie Marty Stewart, to tak jakby go w ogóle nie było.
A dlaczego Hindusi jedzą rękami?
Przepraszam bardzo. Skąd państwo to wszystko wiedzą?
Kuchnia T V. Pierwszy polski kanał kulinarny.
W październiku zobaczymy filmy, które zdobyły najważniejsze światowe nagrody. Bill Murray w filmie Jima Jarmuscha Broken Flowers. Sentymentalna podróż nagrodzona Grand Prix w Cannes w dwa tysiące piątym roku. Historia sprzedanego dziecka i odzyskanej godności. Film braci Dardenne nagrodzony Złotą Palmą w Cannes także w dwa tysiące piątym roku. Komornik Feliksa Falka ze znakomitą rolą Andrzeja Chyry. Złote Lwy na festiwalu w Gdyni w ubiegłym roku. Pięć nagród w Wenecji i sześć nominacji do Oscara. Good Night and Good Luck. George Clooney o historii amerykańskiej telewizji. Los Angeles bez żadnych upiększeń. Miasto Gniewu to trzy Oscary, w tym dla najlepszego filmu roku dwa tysiące piątego. Prosty film, który zdobył ogromną widownię i Oscara za najlepszy długometrażowy dokument. Marsz Pingwinów. Palmy, lwy i Oscary w październiku w Canal Plus.